Ona wchodzi, a ty jesteś... Jesteś zwycięzcą. Jesteś zwycięzcą. I
To ja, Marysia. Nie poznajesz mnie?
Ja nie dam rady. Zobaczyć, w jakim jest stanie.
Nadal uważasz, że możesz pomóc?
Nul. Nada. Niente. Zero.
Dzień dobry.
Mamy jedno wspólne.
Jeden wspólny problem.
Nie owijasz w bawełnę, co? Szczerość za szczerość.
Cześć!
Cześć, mamo.
To najfajniejsza laska w galaktyce. Nagraj mi coś miłego.
Mamo, tato.
Tak, kochanie?
Ty nie rozumiesz? Przecież musisz wiedzieć, czy to naprawdę jest twój syn, czy tylko kukułcze jajo.
Zdaje sobie pani sprawę z konsekwencji aborcji, z możliwych powikłań?
Proszę, niech pan już nie mówi nic, tylko po prostu to zrobi.
Nie mów do mnie, Heniek! Nie lubię tego!